Rozważania o Matce Bożej, ksiądz Adam Stankiewicz, Marianin.
Słodką melodią brzmią mi w uszach słowa. Pozdrawiam Ciebie, Matko. Jak refren słodkiej pieśni powtarzam z rozkoszą. Pozdrawiam Ciebie, Matko. Tyś szczęście me, nadzieja ma błoga i moja miłość przeczysta. Gdy duch mój zgnębiony i wzburzony cierpi z powodu brata, zbolały od smutku i łez, gdym przygnieciony nieszczęściem. Maryjo Dziewico pełna łaski, spraw, bym znalazł pokój w Twych matczynych ramionach. Lecz nieunikniony o tak zaiste dzień ostatni przybliża się rychło. Droga Matko, strąć zło w otchłanie piekielne i trwaj przy mnie swym dziecku, obciążonym bagażem lat i win. Delikatnym dotknięciem Twej dłoni zamknij me zmęczone powieki, a duszę moją, która wraca do Ciebie, weź w objęcia i ponieś ku Bogu. Tę modlitwą Ojca Świętego Leona trzynastego rozpoczynamy kolejne nasze spotkanie. Chcemy dzisiaj po raz kolejny zatrzymać się nad jej osobą, rozważając kolejną cnotę, a więc postawę Matki Najświętszej, by nie tylko się nią zachwycić, ale przede wszystkim by ją przysposobić, by starać się jak dziecko, którego prowadzi kochana mama, każdego dnia podążając naprzód, czyniąc małe kroki, upodabniać się do niej, a w ten sposób, by coraz bardziej z dnia na dzień sprawiać radość Ojcu Niebieskiemu. Święty Paweł Apostoł mówi, że w Bogu żyjemy, jesteśmy, poruszamy się, istniejemy. Żyjemy zatem z Jego łaski, a On nieustannie zaprasza nas do żywej, pogłębianej relacji z sobą. Nie możemy zatem od Niego nie zależeć. Życie każdego z nas jest w Jego świętych dłoniach. Należymy do Niego, tak jak dziecko należy do swoich rodziców.
Bóg oczekuje od nas naszej miłości. Oczekuje, że z dnia na dzień będziemy się do Niego przybliżać jeszcze bardziej. Oczekuje, że jak najpiękniejsza Jego córka Maryja, będziemy żyć tak, by każdym uśmiechem, każdym uderzeniem naszego serca przynieść Jemu największą chwałę, by mógł bardziej się nami radować, niż nad nami płakać. Moi drodzy, zatrzymujemy się dzisiaj w naszej refleksji maryjnej nad cnotą pokory Matki Najświętszej. Święty Ojciec Stanisław Papczyński, założyciel naszego Zgromadzenia Księży Marianów, tak o Niepokalanej Dziewicy pisze. Najskromniejsza zaś i najpokorniejsza jego matka uznaje się za niegodną niebiańskiego macierzyństwa i daje temu wyraz. Usługuje nawiedzonej przez siebie Elżbiecie. Jakby nieczysta poddaje się oczyszczeniu, a nawet o nie prosi. Towarzyszy najdroższemu synowi idącemu na śmierć. Jako cierpliwa znosi niemal śmiertelne boleści, lecz jako pokorna słucha złorzeczeń i niesłychanych obelg. Pozostając zawsze dziewicą, cieszy się z powierzenia siebie uczniowi i z nazwania niewiastą. To wszystko uwydatnia jej bardzo wielką i wprost boską pokorę, bez której nawet jej dziewictwo nie mogłoby się podobać Bogu, jak to ośmiela się twierdzić miodopłynny święty Bernard. Pokora. Czym ona jest? Często bowiem o niej słyszymy, a wydaje się, że jeszcze bardziej się jej lękamy. Pokora jest postawą człowieka, który świadom tego, kim jest, a tak naprawdę jak bardzo jest mały w obliczu samego Boga, w swoim sercu uznaje się za nic i temuż Panu za wszystko okazuje wdzięczność i gotowość do służenia. Tę szczególną cnotę widzimy w życiu Niepokalanej Dziewicy z Nazaretu.
Maryja podczas zwiastowania nazywa siebie służebnicą Pana. Być sługą oznacza w pewnym stopniu być niewolnikiem, bo niewolnik jest tym, który jest Panu poddany, który słucha, zważa na każde jego skinięcie dłoni i który pragnie wiernie wypełnić Jego słowo, a zatem Jego wolę. Maryja nazywa siebie służebnicą, bo w swoim sercu głęboko wierzy, że Bóg może uczynić w niej to, co zapowiedział przez Archanioła Gabriela. Służebnica. Ta, którą święty Łukasz nazywa, że zmierzała się z powodu usłyszanego słowa. Lęk, który Maryi towarzyszy, nie jest lękiem z obawy, ale to przejaw pokory. Świadomość swojej małości. Służebnica. Moglibyśmy powiedzieć, to imię, a zarazem i cecha Maryi, która wiodła ją przez całe jej życie. Była uległa i posłuszna Słowu. Z wiarą je przyjęła w duchu posłuszeństwa. Z miłością to słowo zrodziła, ale nie zatrzymała go dla siebie. Jest pokorną służebnicą rodzącą Jezusa, nieustannie dającą Go nam, ale przede wszystkim żyjącą jedynie dla Niego. Czego uczy nas, moi drodzy, Matka Najświętsza w cnocie pokory? Po pierwsze, uczy nas, że aby tę pokorę zdobyć, winniśmy prosić o nią Ducha Świętego. To On jest jej dawcą. On jest tym, na którego miłość otwierając się, możemy tę cnotę zdobyć. A jest to możliwe wówczas, kiedy z pokorą, z uniżeniem w sercu staniemy przed Nim. A zatem Maryja uczy nas pokory wewnętrznej, pokory serca. Jest to postawa, która charakteryzuje człowieka, który staje uniżony przed Bogiem, a jednocześnie otwarty na Jego działanie i pragnący głęboko w sercu przynieść Mu najpiękniejszy owoc, który tak naprawdę nie pochodzi od Niego, ale jest darem samego Boga.
Święty Bazyli mówi, że cnota pokory jest początkiem, podstawą albo skarbem wszystkich innych cnót. Mówi o niej tak. Gdy będziemy naśladowali cnotę pokory Najświętszej Maryi Panny, równocześnie będziemy także naśladowali Chrystusa Pana, który powiedział: uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. Najpierw więc każdy, kto chce naśladować jej pokorę, powinien starać się o pokorę serca, która znajduje się między najwyższymi darami Boga. Aby ją otrzymać, należy o nią błagać Boga nieustannymi modlitwami, westchnieniami, serdeczną skruchą i rozmyślaniem nad ludzką pokorą w odniesieniu do Boga. Jak ziemia zdaje się być ziarnkiem piasku w porównaniu z ogromem wszechświata, tak człowiek wobec Boga, rozmyślając nad swoją słabością i marnością, odczuwa własną znikomość i grzeszność, co powoduje stanięcie w pokorze. Pokora serca, jaką promieniuje Matka Najświętsza, to jest zaproszenie do tego, by wielbić Boga za wielkie rzeczy, jakie dla niej uczynił. Ona czyni to w Magnificat. Swej uwagi nie skupia na sobie. To wszystko, kim jest, cokolwiek posiada, odnosi do Boga. Nie przypisuje sobie niczego. Wie bowiem, że jej życie jest darem, jej powołanie jest darem i ona sama jest ogromnym darem Boga. Wszystko zaś, cokolwiek posiada, nie jest jej, ale ogromną łaską otrzymaną od samego Stwórcy. Moi drodzy, pomyślmy o sobie. Tak wiele rzeczy przypisujemy sobie. Uważamy, że nad wszystkim mamy władzę, że nad wszystkim prawie panujemy i żyjemy tak, jakby wszystko od nas było zależne. A święty Paweł, niejako wtórując Matce Najświętszej, powie: cóż masz, czego byś nie otrzymał.
Cnota pokory, moi drodzy, uczy nas, aby w Bogu odkrywać największy skarb swojego życia. Pokorna postawa Matki Najświętszej wynika z jej związania z Bogiem, a nie ze światem. Jedynym jej motywem jest miłość do Boga. Jest ona tą, która nie szuka poklasku, nie szuka swego, ale żyje tak, by Ojcu Przedwiecznemu przynieść największą radość, by Syn mógł się z niej narodzić, a Duch Święty by ją mógł wypełnić. Moi drodzy, zapytajmy siebie, czym my kierujemy się w swoim postępowaniu. Może przywiązujemy zbyt dużą, wielką wagę do tego, co myślą o nas ludzie, jak nas oceniają, jak nas, na nas będą patrzeć. Oprócz tej pokory wewnętrznej, Matka Najświętsza uczy nas pokory zewnętrznej. Jest to postawa, w której Maryja zapomina o sobie. Pierwszym stopniem takiej pokory to jest służba innym. Maryja nazwała się służebnicą. Ewangelia nam pokazuje, że spieszy z radością do świętej Elżbiety. Nie po to, by się chwalić, nie po to, by stawić siebie na piedestał, na pierwsze miejsce. Ta, która służy Bogu, pragnie służyć drugiemu człowiekowi. Ta, w której sercu Bóg znalazł mieszkanie, rozbił swój namiot, pragnie Bogiem podzielić się z drugim człowiekiem. Maryja jest służebnicą Boga i staje się służebnicą człowieka. A my często marzymy o karierze, o sukcesach, o byciu kimś. Szukamy wielu okazji do przechwałek, do mówienia o sobie wielkich, wzniosłych rzeczy. A kiedy ludzie nie okazują nam szacunku i czci, czujemy się jakoś pokrzywdzeni. Moi drodzy, czy nie zależy nam przede wszystkim na tym, jakimi widzi nas Bóg? Czy dla nas nie jest to ważniejsze od ocen, jakie nam wystawiają ludzie?
Pamiętajmy, że celem naszych dążeń, naszego życia i pragnień, kiedy patrzymy na Matkę Najświętszą, nie powinna być władza, ale służba. Jakże inna jest Maryja od nas. Ale nie zniechęcajmy się. Pochylamy się nad nią po to, aby w niej się rozkochać, aby bardziej do niej przylgnąć, a przez to, by z jej pomocą, bo sami jesteśmy słabi, ją naśladować. Moi drodzy, pochylamy się nad cnotą pokory Matki Najświętszej. Zapytajmy się, jak także tą cnotą możemy żyć? Przede wszystkim to, o czym często chyba zapominamy, to winniśmy stawać w prawdzie o sobie samym. Pragnę zachęcić Was do tego, aby w ciągu dnia czynić rachunek sumienia, by przed snem zapytać siebie w cichości serca i milczeniu przed Panem, jak przeżyłem ten dzień, ile dobra z Jego łaski udało mi się uczynić, jakie zaniechania popełniłem, w jakich występkach obraziłem bliźniego i samego Stwórcę. Stawać w prawdzie o sobie samym, to znaczy unikać przeciwieństwa pokory, czyli pychy. A w jaki sposób ją można, ową pychę, rozpoznać? Moi drodzy, pycha to próżna chwała, to nieuczciwa ambicja, chęć górowania nad innymi za wszelką cenę, to umiłowanie własnej czci, a więc stawienia siebie takiego, jaki jestem, na pierwszym miejscu. To chęć górowania nad innymi erudycją, swoim wykształceniem, pokazywania kogoś, kim może do końca nie jesteśmy. Pomyślmy, jak często pycha nam towarzyszy, jak często nam trudno od niej się oderwać, jak bardzo pragniemy być na piedestale, na pierwszym miejscu. Jak szybko zapominamy, że nasze życie jest kruche, jest ulotne, a my na ziemi istniejemy po to, by przynieść chwałę Panu Bogu.
Kiedy mówimy o pokorze, o pokorze Matki Najświętszej, zakończmy to naszą refleksję pytaniem: czy zatem Bóg zabrania nam być wielkimi? Nie. Ale do osiągnięcia tej wielkości, jakże różnej od wielkości, jaką nam proponuje świat, prowadzi droga, którą przeszedł Jezus, którą przeszła Maryja, a którą jej Syn określił słowami: jeśli kto chce być wielki między wami, niech się stanie waszym sługą.